Narodowym Funduszem Zdrowia. Kolejny pomysł na renowację starówki. Ulgi za remonty. Drugi dzień lutego, poniedziałek, Robert Utkowski, zapraszam na Teledziennik. Połowa lekarzy rodzinnych z naszego regionu podpisała kontrakty na świadczenie usług podstawowej opieki zdrowotnej z Narodowym Funduszem Zdrowia. Negocjacje w tej sprawie prowadzone były od ponad miesiąca. Przygotowany wcześniej kontrakt zobowiązywał lekarzy między innymi do świadczenia w ramach podstawowej opieki zdrowotnej, także nocnej pomocy wyjazdowej. To był jeden punkt sporny, drugim były proponowane przez fundusz stawki. W tej chwili udało się osiągnąć porozumienie w sprawie nocnej pomocy wyjazdowej. Lekarze rodzinni nie muszą już jej świadczyć.
Spór między lekarzami a funduszem toczył się o dwie rzeczy. Po pierwsze, lekarze nie chcieli zgodzić się na świadczenie nocnej pomocy wyjazdowej, w tym także na obowiązek zapewnienia transportu pacjentowi do szpitala lub przychodni. Po drugie, chodziło o stawki zaproponowane przez fundusz. Na razie udało się osiągnąć porozumienia dotyczące nocnej opieki.
Zostały stworzone aneksy zgodnie z porozumieniem zielonogórskim, które zdejmują z lekarzy konieczność organizowania nocnej wyjazdowej pomocy lekarskiej, zdejmują konieczność finansowania, tak jak było do tej pory, nocnej ambulatoryjnej pomocy lekarskiej oraz zdejmują z lekarzy konieczność transportowania chorych.
Takie umowy zdecydowała się podpisać połowa lekarzy rodzinnych z naszego regionu. Pozostali liczą jeszcze na zmianę stawek. Fundusz daje nieco mniej niż pięć złotych za pacjenta.
Grupa lekarzy z podstawowej opieki zdrowotnej zamierza jeszcze z nami negocjować wysokość stawki kapitacyjnej. Niestety my nie jesteśmy upoważnieni do jej zmiany, gdyż zostały podjęte uchwałą zarządu.
Jeszcze w tym tygodniu Narodowy Fundusz Zdrowia rozpisze przetarg na świadczenie usług związanych z nocną pomocą wyjazdową, pomocą ambulatoryjną i transportem chorych do szpitali i przychodni.
Ulgi za remonty. Z takim pomysłem wystąpiły władze miasta. Chodzi o ulgi w podatku od nieruchomości za remonty kamienic znajdujących się na Starym Mieście. Ta propozycja skierowana jest właśnie do właścicieli nieruchomości znajdujących się na Starym Mieście. Być może w ten sposób uda się przywrócić blask miastu kazimierzowskiemu.
Z takim pomysłem wystąpiła spółka Rewitalizacja, która zajmuje się remontem radomskiej starówki. Jeżeli właściciele kamienic znajdujących się na starówce zobowiążą się do wykonania remontów, to w zamian za to dostaną ulgę w podatku od nieruchomości.
Ja deklaruję w formie takiej deklaracji, dla właścicieli budynków objętych tym rejonem rewitalizacji, gdzie deklaruję pewne możliwości dokonania umorzeń podatkowych.
Wysokość tej ulgi zależeć będzie od tego, jakie prace zostaną wykonane przez właścicieli kamienic.
Będą spisywane określone umowy z podatnikiem, z właścicielem tych nieruchomości, tak aby była to sprawa korzystna dla miasta i dla właściciela.
Jednak przede wszystkim, jak mówi prezydent, chodzi o to, aby przywrócić blask miastu kazimierzowskiemu.
Dziś rodzina, znajomi i przyjaciele pożegnali na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego Zdzisława Pająka, radomskiego wędrowca Trampa. Jego pasją były piesze wędrówki po Polsce i po Europie. Zdzisław Pająk pomagał także alkoholikom. Zmarł nagle w miniony czwartek w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat.
Powiedzieć, że kochał piesze wędrówki, to za mało. To była jego pasja, której poświęcił się całym sercem. Każdego roku od maja do września był wolny jak ptak i swobodny jak wiatr. Tak o sobie mówił. Kochał przyrodę. W swoich eskapadach przeszedł ponad siedemdziesiąt tysięcy kilometrów. Był autentycznym trampem wędrowcem. W tym roku planował spacer do Aten na Igrzyska Olimpijskie. Zdzisław Pająk pomagał także alkoholikom. Założył dziesięć klubów A A. Zmarł nagle w miniony czwartek w wieku sześćdziesięciu siedmiu lat. W ostatniej drodze radomskiego wędrowca Trampa towarzyszyli mu najbliższa rodzina, przyjaciele, znajomi. Swojego kolegę pożegnali także członkowie radomskiego oddziału P T T K. Zdzisław Pająk został pochowany na cmentarzu przy ulicy Limanowskiego.
Dziś w Kościele katolickim święto Matki Bożej Gromnicznej. Dziś także już po raz ósmy obchodzony jest Światowy Dzień Życia Konsekrowanego.
Dzień Życia Konsekrowanego obchodzony jest zgodnie z dekretem Ojca Świętego Jana Pawła drugiego od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego siódmego roku. W diecezji radomskiej głównymi punktami obchodów tego dnia były msze święte w radomskiej katedrze oraz w klasztorze klauzurowym sióstr Klarysek w Skaryszewie. Podczas mszy świętej w katedrze, której przewodniczył ksiądz biskup Zygmunt Zimowski, nastąpiło odnowienie profesji zakonnej i podziękowanie Bogu za dar powołania. Homilię wygłosił biskup Stefan Siczek.
Po co tu jesteście? A przeor spokojnie odpowiada, aby zaświadczyć, że on istnieje.
W diecezji radomskiej, jednej z największych w Polsce, istnieje ponad trzysta parafii. Działa siedemdziesiąt pięć żeńskich i dwanaście męskich domów zakonnych. W diecezji jest blisko pięćset osób konsekrowanych.
Wojewódzki Urząd Pracy, filia w Radomiu, poszukuje osób chętnych do pracy w Niemczech. Poszukiwane zawody to inżynier, kierunek mechanizacja i budowa maszyn, inżynier rolnictwa, lekarz o specjalnościach, czy lekarze o specjalnościach medycyna ogólna, lekarze o specjalności chirurgia, Pracownicy biurowi, tu preferowane kobiety, sprzedawcy w branży przemysłowej, tu z kolei większe szanse mają mężczyźni, cukiernicy, piekarze, rzeźnik, murarz, rolnicy, technicy oraz pracownicy branży hotelarskiej i gastronomicznej. Osoby chętne do pracy na tych stanowiskach muszą mieć ukończony osiemnasty rok życia i nie więcej niż czterdzieści lat, wykształcenie zasadnicze średnie lub wyższe w zależności od stanowiska, doświadczenie zawodowe, zawodowe minimum dwuletnie i powinni oczywiście znać język niemiecki w stopniu dobrym. Osoby zainteresowane mogą zgłaszać się z dokumentami do filii Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Radomiu, ulica Mokra dwa, pokój sto dwanaście do dziewiętnastego lutego tego roku. Mokra dwa, pokój sto dwanaście do dziewiętnastego lutego. Poloneza czas zacząć tymi słowami. W ostatnią sobotę rozpoczęły się już bodaj ostatnie studniówki w Radomiu. Bawiła się młodzież z ośmiu szkół. Dziś w teledzienniku relacja z pierwszych czterech studniówek ze, ze szkoły, z Zespołu Szkół Zawodowych imienia majora Henryka Dobrzańskiego-Hubala, z Zespołu Szkół Agrotechnicznych i Gospodarki Żywnościowej.